Kapitalny skok! Jakby tuwimowe radio, ptaki zaczynają śpiewać Adaś, daś, daś, daś!
Zaiste kapitalny skok. Skoczył tymczasem Tomasz Zimoch, do Bielska skoczył na spotkanie zupełnie spontanicznie zwołane w ramach akcji Poznajmy się. Chodzi o posłów Polska 2050. Za ten skok otrzymał jedną z największych not od wszystkich swoich sędziów, wyborców. Przepiękna technika, a do tego cudowne lądowanie. Po pierwsze w delicjach. Wprawdzie powierzchnia jest tam bardzo oblodzona, ale jednak wszyscy dali radę. Mało tego, było im w smak to oblodzenie. Po tym telemarkowym lądowaniu nastał czas na fetowanie tego osiągnięcia. Feta przeniosła się na ulicę Bielska. Gromadę fanów rozpoznać można było po żółtych koszulkach. Niczym canarinhos sambowym krokiem przemieszczali się po głównych arteriach miasta. A oto i sam sprawca zamieszania.
Poznajmy się w Bielsku Białej. Bardzo się cieszę, że znowu odwiedziłem to miasto. Pamiętam jeszcze, jak w 1985 roku, Boże, jak to było dawno. Byłem tutaj, jechałem w wozie reporterskim R4 i towarzyszyłem kolarzom w czasie wyścigu pokoju i komentowałem zwycięstwo chyba Leszka Piaseckiego przed Andrzejem Mierzejewskim, ale musiałbym to sprawdzić. Do Bielska przyjechałem także i w czasach liceum. Stąd rozpoczynaliśmy marszrutę po Beskidzie Śląskim i odwiedziliśmy wtedy wszystkie schroniska. No i cieszę się, że właśnie dzisiaj w 2021 roku poznaję się z ekipą Szymona, z ekipą Polska 2050. Fantastyczne spotkanie, miła atmosfera, piękna pogoda. Chmury burzowe odpłynęły. Zaczęliśmy od fantastycznych lodów. Najlepsze lody świata właśnie w Bielsku Białej. Delicje. Zaglądajcie do tych pań, które tworzą coś fantastycznego. To jest niebo wręcz w gębie. A teraz idziemy sobie pospacerować dalej, usiądziemy, porozmawiamy, bo na tym to wszystko polega, by się poznawać, by być coraz bliżej, by myśleć później o celach, o przyszłości. No ale najpierw właśnie trzeba sobie powiedzieć cześć, jesteśmy tutaj po to, by coś konkretnego, ważnego zrobić, bo wiemy jak. A zatem z Bielska pozdrowienia.
No bo grunt, żeby nie strzelać za wysoko, powyżej 2 metrów 44 centymetrów, a nie nieco niżej, pomiędzy dwa białe słupki.
Można było zobaczyć taką sporą różnicę między tym, co się widzi w telewizji, a tym, co jest na żywo. Był totalny luz, mogliśmy pogadać o tematach takich naprawdę życiowych i chyba Tomek się nie obrazi, jak go zacytuję, że jest posłem społecznym, posłem obywatelskim, który skupia się na tych lokalnych problemach, a nie na tym, co się tylko i wyłącznie dzieje w Sejmie.
Cieszę się, że mogliśmy porozmawiać o Polsce, zwłaszcza o Polsce 2050, o tym, jak się rozwijamy, czego oczekujemy.
Widzę, że Polska 2050 naprawdę ma jakąś siłę sprawczą, mimo że działa w opozycji.
Dzięki takim spotkaniom wiem, że idziemy w dobrym kierunku.
I nikt nie domagał się, panie Turek, niech pan kończy to spotkanie. Spotkanie trwało i trwało.
Pozdrawiamy z Bielska, to jest najpiękniejsze miejsce i wielu z uczestników tej dzisiejszej wycieczki, tego spotkania chciało iść dalej. A Żaneta powiedziała, że to najpiękniejsze miejsce, gdzie żółty kolor musi zaistnieć. Więc pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie. Te schody zamieniamy na kolor żółty, a taka ekipa to jest ekipa po prostu liderów, przodowników, żółtych, dosłownie i w przenośni. Zatem krzyczymy dla wszystkich. Pozdrawiamy z Bielska!